Cześć, nazywam się Łukasz Klaszkiewicz i omówię zadanie pozycja. W zadaniu pozycja mieliśmy mm, słowo Fibonacciego nieskończone i mieliśmy powiedzieć, jaka litera jest na jakiejś określonej pozycji tego słowa. Słowo Fibonacciego definiujemy w taki sposób, że jest to suma dwóch poprzednich słów Fibonacciego, co widać tutaj na przykładzie. To są kolejne słowa Fibonacciego. Pierwszym ważnym spostrzeżeniem jest to, że każde słowo Fibonacciego ma taką długość, jaką ma odpowiadająca mu liczba Fibonacciego. Widzimy, że jeden, jeden, dwa, trzy, pięć, osiem są kolejnymi liczbami Fibonacciego i są to też długości kolejnych słów Fibonacciego. Po drugie, każde słowo Fibonacciego z wyjątkiem tego na początku jest prefiksem następnego z tych słów, co także widać tutaj na tym przykładzie. I jeżeli chcemy uzyskać sobie literę, która jest na jakiejś konkretnej pozycji tego słowa, to możemy sobie zauważyć, że jeżeli weźmiemy przykładowo to słowo właśnie o długości osiem i z niego weźmiemy sobie, chcemy wziąć literę na siódmej pozycji, to jest to dokładnie ta sama litera, która występuje na pozycji siedem minus pięć, w tym dwa słowa wcześniej. I w taki sposób y, możemy sobie otrzymać rozwiązanie, które skacze właśnie mniej więcej tak po kolejnych słowach Fibonacciego y, i po prostu biorąc słowo, które zawiera tę literę, najmniejsze możliwe, i odejmując od niego długość tego poprzedniego, otrzymujemy to, co jest wcześniej. I w ten sposób, mając jedynie około pięćdziesiąt pierwszych liczb Fibonacciego, bo około tyle wystarczy, żeby zmieścić to wszystko, co yy, takie jakie były limity zadania, czyli tam miliard, to wystarczy około tylko pięćdziesiąt pierwszych liczb Fibonacciego i w ten tak właśnie sobie skacząc możemy wyznaczyć tę literę. Drugim sposobem rozwiązania jest też skorzystanie z takiego oto wzoru, którego dowód, dowodu nie będę przedstawiał, ale no, ten, jest taki wzór, można sobie znaleźć dowód w internecie bez problemu i on nam zwróci odpowiednią wartość albo jeżeli występuje na pozycji n tej litera A, albo litera B. Jednakże jest to rozwiązanie, z którego raczej nie powinniśmy korzystać, ponieważ korzysta ono z liczb zmiennoprzecinkowych i mogą wyjść brzydkie rzeczy. Dziękuję.